Witajcie ponownie. Ewangelia Świętego Jana, rozdział trzeci. Wczoraj zaczęliśmy omawiać ten bardzo ważny fragment, kiedy Pan Jezus rozmawiał z Nikodemem. Jeżeli ktoś z Was nie słuchał, to zachęcam, aby odsłuchać tamten odcinek. Dzisiaj będzie kontynuacja. Wczoraj mówiłem o kilku wersetach. Mówiłem o wersetach od jeden do pięciu. Zatrzymaliśmy się nad wersetem, kiedy Pan Jezus mówi, że każdy, kto chce wejść do Królestwa Bożego, musi być zrodzony z wody i z Ducha Świętego. Później odniosłem się do tego, co mamy zapisane, o czym czytamy w wersecie dziewiątym i dziesiątym, jak Pan Jezus robi taki pewien wyrzut do Nikodema: jesteś nauczycielem Izraela, a tego nie wiesz. Dzisiaj postaram się kontynuować ten temat. Dobrze, zacznijmy od wersetu szóstego. Pan Jezus mówi, co jest zrodzone z ciała, jest ciałem, a co jest zrodzone z ducha, jest duchem. To jest prawda, która przewija się przez całą Biblię, przez całe Słowo Boże, a szczególnie mocno jest ona widoczna w Nowym Testamencie i w listach apostolskich. Paweł apostoł mówi o człowieku cielesnym i o człowieku duchowym. I Pan Jezus też w pierwszym rozdziale już Ewangelii Jana, który czytaliśmy i omawialiśmy, mówił o tym, że nie każdy może wołać do Boga Ojcze, nie każdy człowiek może wołać do Boga Ojcze, bo każdy jest Jego stworzeniem, ale Ojcze może wołać tylko ten, kto wierzy w Jezusa Chrystusa. Ten tak naprawdę może wołać do Boga Ojcze. Jakby taki przywilej tej adopcji <laughs> mamy przez Syna Bożego, przez Jezusa Chrystusa i przez Jego dzieło. Co jest zrodzone z ciała, jest ciałem, a co jest zrodzone z ducha, jest duchem. Pan Jezus mówi, dlatego musimy się na nowo narodzić. Każdy, kto chce wejść do Królestwa Bożego, musi być zrodzony duchowo. W siódmym i ósmym wersecie czytamy: nie dziw się, Pan Jezus mówi, nie dziw się, że ci powiedziałem, że konieczne jest, abyście zostali zrodzeni z góry. Wiatr wieje gdzie chce i szum jego słyszysz, ale nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd idzie. I tak jest z każdym, kto jest zrodzony z ducha. I tu oczywiście mamy kolejne porównanie. Duch Święty bardzo często w Starym Testamencie jest przedstawiany jako wiatr. Widzimy też w tym W ósmym wersecie suwerenność Boga. To, że Bóg panuje nad wszystkim. Pan Jezus mówi tutaj, wiatr, czyli duch, wieje gdzie chce. Gdzie chce, to Bóg decyduje, kogo zrodzi na nowo, kiedy zrodzi na nowo i w jaki sposób. Oczywiście ta prawda nie powinna nas przytłaczać ani niepokoić, ale raczej powinna wzbudzać w nas podziw, zachwyt i dziękczynienie. Tak często rozmawiamy z ludźmi, mówiąc o dobrej nowinie, o Ewangelii. Ewangelia to jest dobra nowina o ratunku w Chrystusie, o ratunku, o zbawieniu przed nadchodzącym gniewem Bożym. Zbawienie, wybawienie od gniewu Bożego. Ewangelia to jest dobra nowina o ratunku od grzechu i w konsekwencji od śmierci wiecznej i spędzenia wieczności w piekle. Jezus Chrystus jest tym, który przynosi nam ratunek, a ludzie często nie chcą tego słuchać. I tak jest. I możemy się dziwić, może nam być smutno, ale jeżeli czytamy uważnie Słowo Boże, to widzimy tak często tą podstawową prawdę. Bóg jest suwerenny, czyli Bóg jest królem, Bóg króluje, Bóg robi co zechce, jak zechce i kiedy zechce. Często ludzie niewierzący mają wiele zarzutów do Boga, ale czasem niestety nawet ludzie, którzy mówią, że są chrześcijanami, mają jakieś inne patrzenie na Boga. Czasami zdarza się, że słyszę, że Bóg toczy jakąś walkę z szatanem. Tego nie ma w Słowie Bożym. Szatan jest stworzeniem, jest całkowicie posłuszny Bogu. Musi być. I oczywiście szatan w jakimś zakresie działa i realizuje, próbuje realizować swoje plany, ale wystarczy sięgnąć do Księgi Hioba, żeby zobaczyć, że szatan może działać tylko tyle, na ile Bóg mu zezwoli. I może to rodzi nasze pytania, dlaczego istnieje zło, dlaczego istnieje szatan. Trzeba powiedzieć wyraźnie, nie mamy odpowiedzi na wszystkie pytania, ale to, co widzimy bardzo wyraźnie w Słowie Bożym, Bóg króluje, Bóg decyduje o wszystkim, co nas spotyka. I wracając do tego wersetu, że wiatr wieje gdzie chce, duch wieje gdzie chce, powinno nas to w nas rodzić pokój. Nic w naszym życiu nie stanie się bez zgody Boga.
A jeżeli przyjdzie coś ciężkiego, to oznacza, że Bóg się na to zgodził. To oznacza, że On ma w tym jakiś plan. To nie oznacza, że wymknęło mu się coś spod kontroli. Pan Jezus mówił, nawet włosy na głowie waszej są policzone. Bóg wie wszystko i Bóg ma kontrolę nad wszystkim. Pan Jezus zapytał, czy potraficie uczynić jeden z waszych włosów czarnym lub białym? Nie. Ale Bóg potrafi to bez najmniejszego wysiłku. To też napawa nas optymizmem i powoduje, że uwielbiamy Boga, bo kiedy modlimy się o innych, to wiemy, że Bóg ma moc przemienić serce każdego. My głosimy, próbujemy, zachęcamy, namawiamy, straszymy i często to nic nie daje. Ale Bóg może to zrobić bez najmniejszego problemu. I czasami zdarza się, że dla niektórych są pewne fragmenty tej Bożej Wszechmocy bardzo trudne. Zachęcam do tego, aby czytać Słowo Boże dokładnie i wtedy myślę, że przed każdym otworzy się ta prawda, że Bóg jest Panem wszystkiego. Bóg może zbawić kogo chce, jak chce. I dojdziemy, jak Pan da, do listu do Rzymian, gdzie ta prawda jest w sposób dość mocno opisana, a dzisiaj tylko nadmienię o jednej historii. Historia nawrócenia apostoła Pawła obrazuje w sposób niebywały Bożą moc, wszechmoc. Bóg może czynić, co chce. I jest potwierdzeniem tego, o czym tu czytamy. Duch wieje, gdzie chce. Wiemy z historii, jeżeli ktoś tego nie wie, nie czytał, to zachęcam Dzieje Apostolskie, sam początek prawie dziejów, gdzie Paweł ścigał chrześcijan, mordował. I w drodze do Damaszku pojawia się mu Chrystus. Pojawia się mu, bo tak zadecydował. Tak zadecydował, aby go zbawić, aby użyć go jako swojego narzędzia. Może o jednym jeszcze fragmencie jednej postaci powiem. Zobaczcie, w Biblii też czytamy o Abrahamie. I historia Abrahama w dużym skrócie wyglądała w ten sposób, że on żył w pogańskim narodzie.
I przychodzi do niego Bóg, objawia mu się z całą swoją mocą i najpierw mówi mu: wyjdź z tego kraju. Daje mu też obietnicę: twoje potomstwo będzie jak gwiazdy na niebie. Wiemy, że Abraham był podeszły w latach, wiemy, że jego żona też już miała wiele, wiele lat i nie mieli potomka, ale Bóg daje mu obietnicę: twoje potomstwo będzie jak gwiazdy na niebie. I Abraham wierzy. I czytamy w Słowie Bożym, że ponieważ Abraham uwierzył, zostało mu to poczytane jako sprawiedliwość. Uwierzył Bogu. I to jest bardzo ważne, że z tą inicjatywą wychodzi Bóg. Czasami rozmawiając z chrześcijanami, mam wrażenie, jakby znali inną historię Abrahama, a innej nie ma w Biblii, ale czasami mam wrażenie, jakby uważali, że to Bóg został zapytany przez Abrahama, czy, czy Boże, mam taki plan, że chciałbym, abyś się na to zgodził, abyś mnie wybrał jako swojego przedstawiciela na ziemi, abyś pomógł mi mieć wielu potomków i będziemy razem rządzić na tej ziemi. Ale historia biblijna jest inna. To Bóg sam w swojej wszechwiedzy wybiera Abrahama, składa mu obietnicę, a Abraham wierzy i to zostaje mu poczytane jako sprawiedliwość. To, co jeszcze chciałbym może dzisiaj dodać. Wiara. Wiemy, że zbawienie jest z łaski przez wiarę. I jak ważne jest czytanie Słowa Bożego. Widzimy w liście do Rzymian w dziesiątym rozdziale takie zdanie. Wiara jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże. Widzimy w liście Jakuba takie zdanie. Gdy zechciał, zrodził nas przez słowo prawdy. I Paweł w liście do Koryntian w pierwszym liście pisze: zrodziłem was przez Ewangelię. To jest dla nas ogromna zachęta do tego, aby być posłuszny słowom Pana Jezusa, iść na cały świat, głosić Ewangelię, głosić dobrą nowinę o ratunku w Chrystusie, o ratunku od grzechu, o ratunku przed sądem Bożym i przed piekłem. Ratunek. Bóg wzywa: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Mamy iść na cały świat i czynić uczniami, głosić to i czynić ludzi uczniami. Mm.
Ale tak naprawdę dzieło zbawienia jest dziełem Boga. I jest wiele rzeczy bardzo jasnych w Słowie Bożym, ale są takie miejsca, gdzie musimy powiedzieć, że nie do końca wszystko jest jasne. Na szczęście Bóg dał tyle obietnic, że mamy się czego uchwycić. Pan Jezus powiedział: proście, a będzie wam dane. Jeżeli mamy osoby nieodrodzone w naszej rodzinie, to prośmy o nie Boga. Prośmy, bo On ma tylko tą moc i tylko On może to uczynić, aby one zostały zbawione. Jeżeli sami nie jesteśmy pewni, czy jesteśmy zbawieni, czy jesteśmy nowozrodzeni, to prośmy Boga: Panie, pokuż, pokaż mi, czy jestem nowozrodzony. Jeżeli nie, błagam Cię, Panie, daj mi nowe serce. Daj mi nowe serce, zbaw mnie. Gdy Pan Jezus wjeżdżał do Jerozolimy, to ludzie krzyczeli Hosanna. Hosanna to znaczy zbaw nas teraz. Panie, zbaw nas teraz.